DAGOME 1000 lat Korony Polskiej. Czy korona była pechowa dla Piastów? Pod tym linkiem wyliczam lata ich panowania, tych, którzy włożyli koronę na skronie. Tutaj zastanówmy się. Bolesław Chrobry niecały rok. Mieszko II Lambert 6 lat, ale jego rządy kończą się katastrofą. Nie z jego winy. Potem Bolesław Śmiały, cóż, rządzi 3 lata i kolejna katastrofa. Potem po 216 latach dopiero Przemysł II, który rządzi tylko rok, zostaje zamordowany przez Brandenburczyków. Potem, cóż, dwóch Wacławów czeskich stara się przejąć koronę, ale Piastowie odzyskują. Władysław Łokietek rządzi 13 lat, jego syn Kazimierz Wielki aż 37, najdłużej panujący Piast. Czy korona była pechowa? Nie, trudno ją było w naszych warunkach uzyskać i utrzymać, ale stałe do niej dążenie dawało nam świadomość, że nie jesteśmy jeszcze jednym kolejnym lokalnym księstewkiem. Przetrwało to do dziś, bo gdyby to nie było ważne, dzisiaj nie byłoby komu cieszyć się z tego, że mamy 1000 lat korony polskiej. Cieszmy się rocznicą i uczmy się z historii. DAGOME.